Siema, siema, tutaj Tori, jak ja nagrywam ten odcinek, to do nowego Stumble Passa zostały tylko dwa dni i dwadzieścia dwie godziny. Wy jak oglądacie ten odcinek, to zostało już troszkę ponad jeden dzień. Dlatego w dzisiejszym filmiku postanowiłem, że powiem wam taki jeden sposób, który na serio, to nie jest clickbait, pozwala zdobyć totalnie za darmo nowy Stumble Pass, który wyjdzie już za ponad jeden dzień. Będziecie go mogli dostać totalnie za darmo, ale żeby się dowiedzieć, jak go zdobyć, trzeba zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, więc szybko lajkujcie widzowie, jeśli chcecie taki Stumble Pass. No i oprócz tego trzeba mnie subskrybować, koniecznie subskrybujcie widzowie, bo wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi newsami ze Stumble Guysa. No i po prostu oglądajcie ten filmik do końca, bo tam w pewnym momencie, w losowym momencie tego filmu, powiem wam, co dokładnie musicie zrobić, żeby tego Stumble Passa dostać, ale obiecuję, przysięgam na paluszek, że możecie go dostać za darmo. No i w ogóle też powiem wam, jak ten cały Stumble Pass będzie wyglądał, jakie tam będą skiny i nagrody, ale zanim do tego przejdę, dzisiaj robimy coś takiego. Co gierkę będę kręcił kołem i to, co trafimy, zdecyduje, kim będę grał. Po prostu tego, jakiego skina trafię, to nim będę musiał zagrać giereczkę. Taki challenge sobie robimy w dzisiejszym filmie, dlatego tym bardziej oglądajcie do końca, bo będzie ciekawie. A pierwszy skinek, którym sobie zagramy, to ten oto dziwny dziadek. Dobra, no to klikam wyposaż i lecimy. A więc okej, zacznijmy od tego, że ile ten Stumble Pass będzie kosztował, jeśli nie znalibyście tego sposobu i nie moglibyście go zdobyć za darmo, bo powiem wam to w dzisiejszym filmie. Normalnie kosztuje on tysiąc dwieście gemów, czyli tyle, co zawsze kosztują te Stumble Passy. No i co w nim będziemy mieli? Poczekajcie, niech giereczka mi się zacznie, ja po prostu będę grał i będę wam opowiadał o tym Stumble Passie, bo naprawdę mam tutaj dużo do powiedzenia. E, więc zacznijmy sobie od tego, że już za pierwszy level tego Stumble Passa, najprawdopodobniej, bo to jest na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewne, nie na sto procent, e, ale no raczej to się sprawdzi. Będziemy mieli tego oto skinka, jakim jest Frankenstein, e, a bardziej ta pani Frankenstein. Ona ma być za pierwszy level. Skinek myślę, że dosyć fajny, jest taki ciekawy, jeden z lepszych skinów jak za pierwszy poziom na pewno w Stumble Guysie, e, więc to jest moim zdaniem spoko. W ogóle zobaczymy, czy w dzisiejszym odcinku uda mi się zdobyć jakąś koronkę, e, tymi skinami, które trafię, no bo co gierkę będę musiał losować kolejnym kołem i znowu trafiać jakieś inne skiny. Dobra, tutaj bez problemu przechodzę do kolejnej rundy i zaraz powiem wam, co będzie dalej w karnecie. A więc w całym tym karnecie będziemy mieli, mordeczki, mnóstwo różnych odłamków i głównie będą to odłamki do skinów Smurfów. E, między innymi tych, co wam tutaj wyświetlam, najprawdopodobniej, tak jak mówię, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będą to odłamki do tych skinów. E, niektóre z nich są mityczne, niektóre legendarne, no różne rzadkości, ale właśnie, e, będziemy mogli zdobyć do nich odłamki. No i w ogóle w całym tym evencie będą takie specjalne punkty Smurfów, e, z buźką Smurfa, co nie? E, no i generalnie będziemy je zbierać i w zamian za to będziemy mogli kręcić kołami, tak jak jest to teraz na przykład z biletami Monopoly, czy tam z tymi banknotami, e, czy z tymi supercoinsami, rozumiecie, o co chodzi, co nie? To jak uzbieramy sobie tam, dajmy na to trzydzieści czy tam pięćdziesiąt tych punktów, to będziemy mogli raz zakręcić spinem. I my tych punktów też dużo dostaniemy w karnecie, więc to jest bardzo ważne, że opłaca się kupić ten karnet, bo nie dość, że będą inne prezenty, to jeszcze dodatkowo dostaniemy te specjalne punkty smerfowe, za które będziemy mogli otwierać kolejne koła, więc to jest mega dobre. Em, No i oprócz tego przejdźmy sobie teraz do najważniejszej części karnetu, jaką oczywiście jest jego koniec. Co dostaniemy na końcu karnetu? I tu są dwie opcje. Najbardziej prawdopodobna opcja jest taka, że skinek za ostatni level to będzie właśnie ten tutaj, e, czyli ten oto przepiękny, specjalny, wyjątkowy skinek dynki, e, który jest taki w sumie trochę różowy i jest on w takiej sukience, no jest to po prostu Pinky, nie muszę wam jej przedstawiać, na pewno dobrze tego skina znacie. I na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ten skinek właśnie wejdzie, ale jeśli nie on, to jeszcze może być to ten skinek, mordki. Widziałem dużo właśnie propozycji na internecie, że ten skinek też może być na ostatni level karnetu, Em, aczkolwiek mi się wydaje, że bardziej będzie Pinky, więc jak coś to Pinky będzie za ostatni level i tak samo za ostatni level e, będą mordeczki specjalne emotki, a bardziej po prostu jedna specjalna emotka, e, ta nowa, którą wam tutaj wyświetlam, myślę, że naprawdę fajna emotka, ale to jeszcze nie koniec, zaraz już wam powiem mordeczki, jak zdobyć po prostu e, totalnie za darmo ten karnet, lecz najpierw skupmy się na tej giereczce, e, bo musimy ją ugrać, żeby tego nie przewalić, błagam, błagam, błagam. Dobra, lecimy dalej, e, to jest Block Dash w ogóle, więc to jest finał, jak tutaj już wygram, to zdobędę kolejną koronkę. Możecie mi napisać w komentarzu, ile macie koronek aktualnie w Stumble Guys, jak dotrwaliście do tego momentu. O, i bardzo ważna rzecz, piszcie mi kolejne challenge, które mam robić na odcinku, e, właśnie w komentarzach, bo teraz mamy challenge właśnie, e, żeby grać tym skinem, którego trafimy, e, co giereczkę, a właśnie kolejny challenge, jaki mam zrobić, napiszcie mi w komentarzu i jakieś najciekawsze wybiorę i nagram z tego odcineczek, więc myślę, że będzie fajnie. Em, No ale dobra, ja sobie tutaj cały czas gram na tym Block Dashu, na razie jest luźno. I generalnie, ziomale, chciałem wam tylko szybko tutaj przekazać, że ta emotka, która teraz wyjdzie, nowa, specjalna, i ona najprawdopodobniej no będzie w tym karnecie, to to będzie jedna z najlepszych emotek w całej grze. Musicie to przyznać, widzowie, że ona jest kozacka i ja na pewno będę chciał ją mieć i na pewno ten karnet też planuję kupić, więc no tak to wygląda. Chociaż y, ja tego sposobu niestety za darmo nie mogę go odebrać, on jest tylko dla moich widzów. Jak wiecie, mam współpracę z twórcami Stumble Guys, ale to zaraz wam wszystko powiem o tym, e, jak po prostu ten karnecik zdobyć. Czekajcie, dobra, e, żyję. Jeszcze dwie osoby muszą odpaść i wtedy zwyciężę, więc walczymy cały czas. Nie jest łatwo, ale to zrąbałem. Niedobrze, niedobrze, kurczę. No nic, myślę, że dzisiaj sobie zagramy trzy takie giereczki, to była pierwsza, więc wchodzimy znowu do epickiego koła i losujemy. To jakiego skina trafię zdecyduje, jakim skinem będę grał w kolejnej grze, gdzie już na pewno powiem wam o tym darmowym sposobie na zdobycie karnetu, ok? Yy, więc wyczekujcie, co my tu będziemy mieli. Uwaga, uwaga, może jakaś legenda w końcu? Nie! Nie mówcie, że zaś dziadek, okej, jakiś nowy skin, <laughs> jest taki kosmonauta. Myślałem, że drugi raz trafię tego dziadka, co przed chwilą nim grałem, ale okej, jakie będą kroki pasowały do tego kosmonauty i marchewki mu będą pasować bez pomarańczowe, ale nie, dobra, nie biorę marchewek, coś innego. No ja myślę, że te są idealne. Kolejna gierka się wczytuje, ja wam tylko jeszcze raz przypominam, żebyście oglądali do końca i jak chcecie ten karnet po prostu mieć totalnie za darmo, to trzeba zostawić łapkę w górę i suba na moim kanale. A więc okej, giereczka startuje i po raz kolejny zaczyna się ona od mapki Ice Heights. Na początku jak grałem tą pierwszą gierkę dzisiaj, to też się od tej mapki zaczynało, ale dobra, żeby nie trzymać was już dłużej w niepewności, czas powiedzieć wam, mordeczki, jak zdobyć po prostu em, tego Stumble Passa za darmo, bo o tym, że trzeba mnie subować i lajkować, to już wiecie. Jest jeszcze jedna rzecz, no bo robię dla was konkursik na ten Stumble Pass. Jeśli wbijecie pod tym odcinkiem dwa tysiące łapek w górę, no to zrobię na dwa Stumble Passy, a jak będzie mniej niż dwa tysiące łapek, to zrobię na jeden Stumble Pass, czyli na pewno jedna osoba z was zwycięży totalnie za darmo Stumble Passa, a jak będzie jeszcze dwa tysiące łapek w górę, no to wtedy myślę, że nawet dwa Stumble Passy wam rozdam, czyli tysiąc dwieście gemów po prostu, może jeszcze coś dorzucę do tego, jakąś jeszcze lepszą ofertę, więc jeśli chcecie coś takiego wygrać, ziomeczki, no to oczywiście pamiętajcie, że trzeba oprócz tego napisać wasz nick w komentarzu, to jest bardzo ważne, bo jak tego nie zrobicie, to nie będziecie mogli brać udziału, a ja odpadłem w pierwszej rundzie. Trochę się zagadałem i słabo to wyszło, no ale dobra, już mniejsza o to. E, najważniejsze jest to, że mogę sobie odebrać teraz jakieś tutaj nagrody za misję, bo z tego co wiem w ogóle jest fajny skinek królika, którego możecie zdobyć za darmo, wystarczy, że będziecie grali i po prostu robili misję tak jak ja je zrobiłem, co nie? Więc ja sobie to wszystko odbieram. Dla rozluźnienia możemy sobie otworzyć jednego spina Monopoly, ale i tak nie będę mógł zagrać tymi skinami, no bo to są jedynie odłamki, więc szkoda, że w tym kole nie trafiamy od razu skinów. Otworzymy sobie zaraz jeszcze ostatniego epickiego spina i tam jakiego skina trafię, to będę musiał nim zagrać. I na pewno jakoś wynagrodzę osobę, która będzie oglądać ten film do końca i nie będzie przewijać, więc ja wam nie radzę wyłączać, bo coś jeszcze dla was szykuję tutaj fajnego. Ale dobra, epicka skórka, lecimy. Jakim skinkiem teraz będę musiał zagrać? Proszę jakiś fajny, legenda albo nawet specjal, bo wolałbym jakimś właśnie takim fajnym skinem sobie pyknąć, a nie cały czas tymi epikami. No i o tym mówię, chyba się uda, poczekajcie. Aj, było bliziutko, ale zagramy sobie lwem, Daro lew, lew jest groźny. Nie wiem, do lwa jakoś chyba sobie wezmę te króliki, które wyskakują spod ziemi. Dobrze mi to pasuje. Nie bez powodu powiedziałem wam, żebyście oglądali ten odcineczek do końca, ponieważ y, konkursik na karnet nie będzie dzisiaj jedynym konkursem w tym odcinku. E, mianowicie, ziomale, chciałbym wam powiedzieć, że mam wam do rozdania jeszcze jedną rzecz, y, ale jaką to się dowiecie po prostu też w pewnym momencie tego filmu, więc tym bardziej oglądajcie do końca. E, no ale dobra, lecimy sobie, póki to jeszcze e, nie odpadłem. Mam nadzieję, że teraz przejdę tą mapkę mister Beasta na luziku. E, ja w ogóle ją bardzo lubię, nie wiem jak wy, nie? Ale jak już teraz odpadnę, to będzie masakra. Muszę, widzowie, zrobić w końcu chociaż minimum jedną koronkę na tym odcinku, bo na razie dwie gierki, no i w jednej byłem blisko zrobienia koronki, druga była tragiczna, ale już mniejsza o to, wskakujemy sobie tutaj. Czy ja umiem jakieś triki na tej mapce? Chyba nie umiem, widzowie, więc troszkę słabo. W ogóle sorry, jak mogę lekko zamulać, ale jestem chory, niestety boli mnie mega gardło. Mam też trochę katar, lecz mimo wszystko odcineczek dla was musi być, jakże inaczej, docencie to łapą w górę i subikiem, bo bardzo ważne jest to, żeby mnie subskrybować, jak chcecie wygrać ten karnet em, lub nawet tą drugą rzecz, którą zaraz będę wam jeszcze rozdawał i się dowiecie, co to jest, ale póki co trzeba tutaj lecieć, póki, póki mogę, póki mogę, trzeba od razu atakować. Dobra, ładnie to zrobiłem. Jeden schodek, drugi schodek, <laughs> trzeci schodek, powoli sobie wskakuję. E, nie no, jeszcze walniemy tutaj może jakąś emotkę specjalną, pancza kogoś, dobra, wskakuję, nie ma co kombinować. No dobra, na kolejny etap dało mi mapkę Blaster Base, więc ja się w sumie cieszę. E, też lubię się czasem postrzelać na takim nerfie, tylko właśnie na tej mapce, widzowie, posłuchajcie, najważniejsze jest to, żeby mieć dobrą kampę. Jak ustawicie się w dobrym miejscu, no to później już tak naprawdę macie ugraną giereczkę. Trzeba się skampić za ścianką. O, tu ktoś idzie, uwaga. Dobra, dostał, dostał parę razy, poczuł to, ale muszę uważać, bo mam bardzo mało H P. No nie, odpadnę zaraz, jak nie ucieknę. Zawijam stąd i to szybciutko. Kurczę, dajcie mi broń jakąś dobrą. O, dobra, dostałem jakąś chyba lepszą. I teraz mogę wskakiwać na górę, ale ledwo żyję, serio. Oj, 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 już jeszcze dwie osoby tylko muszą odpaść. Muszę mieć tutaj finał. Jak ja będę tą ostatnią osobą, która odpadnie, to będzie masakra. Dajcie mi H P. Okej, przeszedłem. To była szybka gierka, ale ważne, że wygrana i zobaczymy, co teraz dostanę za mapkę na finał. O, idealnie! Laser Tracer to jest dobra mapka. Robimy tu koronkę, widzowie. Zostańcie do końca, bo jeszcze czeka na was jedna niespodzianka, ale najpierw zróbmy tą mapkę i wygrajmy to. Może to być pierwsza koronka w dzisiejszym filmie i mam nadzieję, że to będzie pierwsza koronka w dzisiejszym filmie.
Więc zobaczymy, jak mi wyjdzie. Widzę, że moi rywale to są mister Beasty tutaj głównie złote, bo dwa są takie. Jest też ten fajny skinek, którym gra ziomeczek o niku Problem Nur. Ej, ktoś ma nawet tą emotkę specjalną. Ja tu muszę uważać, ale ja będę ich punchował szybko. Czekajcie, wepchnę kogoś. Uwaga, dostał. O, ale go wepchałem, sorry mordo. Wepchałem jednego ziomeczka prosto w laser. No nie, szkoda mi go troszkę się zrobiło, widzowie, ale wiecie, no w finale nie ma kolegów. Dobra, stawka powoli się zmniejsza, ale też już jest coraz ciężej na tej mapie. Dobra, wepcham go. Aj, nie dostał. Ej, prawie sam dedłem. O nie, muszę teraz szybkie skoki robić, kibicujcie mi. Bardzo lubię tą mapkę, lecz nie zmienia to faktu, że nie jest ona taka wcale łatwa. Kurczę, jakbym tutaj już kogoś rozwalił, jakby dostał ode mnie z puncha, to na pewno by odpadł. Mamy finał, okej. Nie wiem, jak ja to przeszedłem. Jest, wygrałem! Mamy koronkę na odcinku, no to idealnie się złożyło, proszę państwa. Więc teraz myślę, że mogę wam po prostu wprost powiedzieć, co jest jeszcze do rozdania dzisiaj w tym odcinku. A dokładniej do wygrania jest, mordeczki, zdobycie posiadania mnie w znajomych w Stumble Guysie. Czyli jak chcecie mieć mnie w znajomych w Stumble Guysie, to słuchajcie, co trzeba zrobić. Co prawda dodam tylko jedną osobę do moich znajomych spod tego odcineczka, ale zawsze coś, zawsze to jest fajna szansa. Więc mordeczki, jeśli chcecie, żebym was dodał do znajomych w Stumble Guysie, no to tak jak mówiłem, łapeczka w górę i subik też musi być, to jest w tych dwóch konkursach, i na karnet, i na to, ale oprócz tego musicie napisać teraz w komentarzu pomidor, no i po pomidorze napisać wasz nick. I wtedy będę wiedział, że oglądacie do końca i że możecie brać udział w tym konkursie drugim, nie? No i co, do zobaczonka, pamiętajcie, żeby w komentarzu też pisać challenge do kolejnych filmów. Elo!